Elo, elo, tutaj Tomileo, witam was bardzo serdecznie. Tak jak obiecywałem, jesteśmy na parku trampolin Jump World w Łodzi. Ogólnie dzisiaj jestem sam, a pokażę wam jeszcze troszeczkę inne treningi, no ale po prostu na razie skaczemy. Najważniejsze to teraz tyrać cały czas salto w tył, dlatego tak jak tutaj jestem na parku trampolin, nie będziemy robić na trampie, na airtracku, tylko na samej macie, po której się przemieszczamy, która nie odbija. Challenge na dziś to 10 salt do tyłu. To jest to, co zawsze mówię, że psychika w środku tak cię męczy od środka, tak cię gryzie, że ty wiesz, że to zrobisz, ale boisz się zrobić i patrzysz się za siebie na ten airtrack. Czy aby na pewno nie jest za blisko? <clears throat> Po prostu podejść, zrobić.
I tail into each love.
Raz, ale nie jestem zadowolony. Ogólnie te salta w tył na pewno będą strasznie w tył, strasznie będę ciągnął głową, a tak być nie powinno. Ale przez to, że nie robiłem salta w tył dość długo i chcę wrócić do niego, żeby było fajne, techniczne, no to niestety na początku muszę to robić. Ewentualnie mogę robić technicznie z trampolin, airtracka i tak dalej, ale jednak chcę się wybijać za pomocą własnej siły nóg. Jest 5. Najważniejsze to się nie poddawać, bo uważam, że od tej pierwszej próby do tej piątej już mały progres jest. Ale to jeszcze nie to. To jeszcze nie to. Coś mi się wydaje, że strasznie, ale to strasznie wycinam to salto. Uff. Do gąbek się nie liczy. Tylko dwa zostały, 8 weszło, więc co jest nie tak? Ale jak zrobię te 10, to jest, wiecie, to jest taki malutki, ale bardzo malutki sukces do tego, żeby tyrać głowę dalej. Potem pokażę wam, jaka jest różnica w salcie na trampolinie w moim przypadku.
I tail into each love.
Uff, wymęczony, chociaż te 10 salt. Ale nie powiem, że nie. Psychika, psychika, nic więcej. Poskaczmy jeszcze kilka skoków i zaraz wam pokażę, co robiłem ostatnio. Miałem wam pokazać różnicę między saltem, które robię na twardym, a jak robię na trampolinie. Myślę, że różnicę widać od razu. Nie wybijam się mocno. Mniej więcej tydzień temu byłem tutaj z Bartkiem, Błażejem i Sepkiem i zrobiliśmy taki challenge, gdzie będziemy, każdy z nas dawał wyzwanie. Musimy powiedzieć przed wyzwaniem, co robimy, zrobić to i wtedy reszta musi powtórzyć. Kto nie powtórzy, dostaje literkę. Gramy na 4 literki, będzie to jump.
Okej, to zrobimy sobie gainerka stąd, czyli pop-upa.
No patrz, zrobił.
Zrobiłem korka z airtracka na poduchę. O, easy.
No.
To jest jakaś tam próba chociaż była, tak?
Coś było, ale to nie to, to nie to. Druga literka, no może ja im pocisnę. To zrobimy tak, na tej trampce, słuchamy, na tej trampce robimy fronta i po froncie od razu wyskakujemy, robimy tunnel flipa, czyli side'a przodem.
Ciekawe, czy zrobisz.
Troszkę. O!
Castaway. Robimy go z najwyższego murku.
W życiu nie robiłem. No.
Nie wylądowany.
Pa, zrobił! Z glebą, ale
A mogłeś.
na luzie.
Zadaję full z miejsca. Nie stick, ale wylądowany. Nie glebimy się.
O. A, ładnie. Odpadam. Jump, przegrałem, jestem najgorszy. Hell. Szkoda, że nie było nic parkurowego.
Robimy połowę Cody'ego do kabuma, do pleców.
No dobra, pan.
Daj.
No ładnie. Nie. Pas.
Trzy literki.
Robimy zwykłego gainera od tego. W sensie z bujania, swing gainer.
Ale wolno. Mocniej machnij.
Nie, boję się.
Pas? Seba wygrał! Bardzo ładnie.
Udało się, udało się.
To poskaczmy.
Następnym razem będzie lepiej, poskaczmy.
Mniej więcej w planach mam taką grę do zrobienia, ale w terenie, nie w parkach trampolin, ale właśnie na murkach, bo wiosna tuż, tuż, niebawem się pojawia. Ja jestem z tego szczęśliwy. I oprócz tego jeszcze w ostatnim czasie, mniej więcej z 2-3 tygodnie temu, byłem w parku trampolin w Rzeszowie. Co prawda dużo nie ponagrywałem, bo było bardzo dużo osób, ale zobaczyłem tam parę bardzo fajnych pomysłów. Nie mam siły dzisiaj na różne elementy, ale myślę, że fajnie się poskakało. Przełamałem strach. Co prawda nie tak kompletnie, bo 10 razy się męczyłem. W każdym razie będę męczył to dalej, żeby jednak na wiosnę to salto ładnie w terenie wychodziło. No to co? Zostawiamy łapeczkę. Dajcie znać w komentarzu, jak wam się podobało. Subskrybujemy kanał i widzimy się już niebawem. Do zobaczenia. Cześć!